Porządny ciężar, ale nawet na małym czuć, więc wcale nie musi być aż taki duży. Kaptur, wyizoluj kaptur! Do góry łokieć, do góry łokieć! Tu. Wyizoluj tutaj. Tu. Nie, nie pracuj tutaj, tylko tu. Tylko tu mamy pracować. Góra! Dawaj jeszcze. 15 razy, żeby było. Dobra. I od razu dziewiątki i przenoszenia. Też z 15 zrób. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Tu, w tym miejscu. Tu, dokładnie tu. Musicie dbać o tylne aktony. Dawaj! Poczekaj, poczekaj, bo mamy niespodziankę, chcemy im wszystkim zrobić. Wiem, że ledwo żyjesz, ale weź czternastki i popraw jeszcze raz. Podciąganie od razu w tym paleniu. Góra! Dawaj! Podciągnij łokcie. Łokcie! Wyizoluj, wyizoluj tutaj. Dawaj, dychę! Mocno! I jeszcze raz przenoszenie na dziewiątce. To taka mała niespodzianka, żeby poczuł to w końcu. 15, dawaj. Góra! Tak. Znowu, to jest to miejsce, tu. Zaraz mu eksploduje. Dawaj! Jak teraz?
Jest masakra.
Rozciągnij je.
Chciałem oczko, ale
Pokaż im, jak się rozciąga. Właśnie tak się rozciąga tylne aktony. Mocno przyciągacie do siebie. I zaraz druga. Tak. Czujesz to?
czuję.
<laughs>
Karol jest katem. Masakra.
Tutaj mamy na dole przygotowane. Teraz dopiero będzie jazda. Zaczynamy unoszenia bokiem w górę. Zobaczcie jak. Zobaczcie, tylko 6 kg razy 10. Niżej, opuść niżej, opuść niżej i góra. Wyżej, łokieć. Tak, góra. Do przodu łokieć, do przodu łokieć. Od razu przechodzimy na ósemki i robimy 10. Pociągnij łokcie wyżej. Dychę.
I dziewiątki. Normalnie byłyby dziesiątki, ale gdzieś się zapodziały, mamy dziewiątki. Tak. Dychę, wyżej łokieć. Zobaczcie, już się trochę zmęczył, ale musimy na dwunastkę wejść. I z dwunastką znowu 10. Góra! Łokieć! Dawaj! Końcówa! I jeszcze na czternastki musimy wejść obowiązkowo. Dawaj! Nawet krótko, ale łokieć. Cały czas łokieć. Tak! Góra! Dawaj! Tak! Dawaj! Jeszcze, tak! Elegancko. I wracamy, zobaczcie. Znowu mamy dwunastki i jedziemy. Dawaj! Łokieć! Dobrze. Jeszcze tylko 3 serie. Dawaj, dziewiątka. Góra! Dawaj, dawaj, dychę. Dobrze. Jeszcze tylko ósemka i szóstka. I koniec. Dawaj! Końcówa, dawaj! Tak! I jeszcze tylko szóstki. Zobaczcie. Mamy szóstki. Łokieć, łokieć! Tak! Już końcówa! Powiedz, co się teraz czujesz?
Jest masakra. Jak chcecie sprawdzić, zapraszam do niego.
<laughs> Czujesz to w ogóle?
Nie wiem, czy czuję, czy już nie czuję. Naprawdę jest pompa niesamowita.
Pokaż barki. Pokaż barki. Ale pompa. To jest to.
Czuję, że zaraz eksploduję chyba.
<laughs> Właśnie tak musicie trenować. Jak tak nie będziecie trenować, to wasze mięśnie nie urosną.
Dokładnie. Naprawdę jest różnica. Spróbujcie to.
Jeszcze trochę kaptury. Góra! Kolana! Prostuj. Czujesz to? Dawaj jeszcze jedno. Od razu jeszcze jedna.
Dawaj! Jeszcze! Góra! Łokcie proste, kolana proste. Łydy też. To jest to.
To jest to.
Tak, tylko dwie, znaczy tylko dwie serie zrobiliśmy na kaptury. Wcześniej też troszeczkę popracowałem, bo muszę odrobić pracę domową przy tylnych antonach. Dlatego to wystarczy. Dzisiaj nietypowo barki łączymy z bicepsami. Damy mu chwilę odpocząć. Niech odpocznie i za chwilę zaczynamy.
Przy tym ćwiczeniu radzę włączyć kolano. Czy naprawdę efekt jest.
Nie możecie pracować kolanami, ani łydami. Zobaczcie, myślicie, że będzie robił rozpiętki? Nie. Celowo taki skos. Zobaczcie. Dawaj, jedziemy. Łokcie, na dół, na dół łokcie. Nie, nie, na dół łokcie. Do góry daj jeszcze gierki. Opuść nisko łokcie. Opuść nisko łokcie. Nisko daj łokcie. Teraz. Nisko opuść. Góra.
Pa!
4, 2, 5, łokcie w miejscu. 6, dawaj. 1, 8, jeszcze 4. Niżej. Elegancko. Opuść. Nie, nie, nie. Jeszcze opuść, tak. Zobaczcie, chciał oszukać. Pamiętajcie, ruchy negatywne najbardziej dla nas wartościowe, czyli opuszczamy, podnosimy i jeszcze musimy opuścić, tak? Zawsze dodatkowo jeden. Za długiej przerwy nie możemy mu dać, już musi jechać. Nisko łokcie. Jedziemy, tak, jedziemy 12. I nisko, nisko! Tak! Dawaj! 5! 6, 1, 8, dawaj! 9, 10, dawaj jeszcze 2, mocno!
Pa!
Elegancko!
A!
Pali?
O, pali.
Zobaczcie, teraz tak naprawdę zobaczycie, ile mamy odpoczynku. Już włączyłem odliczanie. Nie wyłączamy kamery. Odpoczywaj szybko.
Szybko oddychaj.
Szybko oddychaj, szybko odpoczywaj. Już całe 15 sekund przerwy minęło. Zapaliły się?
Palą.
Dobrze.
Bym spiął, ale muszę się oszczędzać. <laughs>
Zobaczcie, w tym momencie mamy pół minuty. Damy mu jeszcze chwilę. Dobra, zanim się przygotujesz, będzie 40 sekund, dawaj.
Nisko łokieć, nisko łokieć. I góra, dawaj. Nisko, nisko! Już ciągnij je! Tak! Dawaj! Dawaj! Jeszcze! Dawaj!
O!
Wiecie co? Naprawdę nie udaje.
O! Spróbujcie, zobaczcie, że nie oszukuję.
Nie wierzycie nam? Musicie sprawdzić. Nie odpoczywał, nie pozwoliłem mu na to.
O!
Jedzie dalej.
A!
Nisko łokieć i jeszcze niżej opuść już, tak jest. Tak. Tak!
A! A!
Dobrze.
A!
Jeszcze.
A! A!
Dawaj, dawaj, dawaj. Góra! Góra! Jeszcze jeden. Dawaj! Mocno! I opuść, opuść.
A!
No.
O! A!
Elegancko.
Płoną!
Naprawdę to poczuł. I mamy teraz dziewiątkę, jedną. Weź sobie. W staniu. I robimy uginanie młotkowe. Ale zobaczcie, o co mi chodzi. Dawaj. Tylko 10. Dokładnie tak. Łokieć z tyłu. Tylko dychę. I tylko 9 kg. Dobrze. Jak ta skończy, druga zaczyna. Robimy to samo co na barki.
A! Już mnie boli.
Dopiero będzie bolało.
Sama myśl.
Łokieć cały czas w miejscu. Tylko tutaj. Nic więcej. I od razu prawa, tak, jedziemy. Zobaczcie, bardzo dokładnie to robi. Tak. Dobrze, tak. Zobaczcie, już połowinki. Już czuć?
Już płoną.
<laughs> Dawaj, dychę.
Jak lewa skończy, to jeszcze raz prawa i później jeszcze lewa. Jeszcze po razie. Tak. Ostatnia dycha. Poczułeś to?
Poczułem.
Jeszcze tylko jedno ćwiczenie na koniec. Jest moc. Dobrze. I zobaczcie, jesteśmy na modlitewniku. Mamy tylko 12 kg. Ale zobaczcie, jak mocne będzie rozciąganie. Dobrze. 4. Jeszcze opuść ogień. O, tak, teraz dopiero. <laughs> Ale czekaj, teraz zacznij znowu od góry, tak? Pamiętaj, żeby zawsze opuścić. 7, dawaj. 8, dawaj. 9. 10. Tak! Jeszcze brawo. Chwila przerwy. Jedziemy. Dobrze, tak, dobrze, tak się 8, dawaj. 9. Super, dawaj. Super.
Tak.
A. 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 A.
Dawaj, dawaj.
A. A.
Tak, podsuwa.
A.
Jeszcze na dół. Zobaczcie, jak lewa pracowała, to prawa odpoczywała, dlatego musimy już jechać. Dawaj. Dawaj, dawaj.
Ra. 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 A. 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 A.
Jeszcze dwa razy.
Używasz tego
No dasz radę. Dawaj!
No ale weź, nie. Ja sobie wezmę.
To.
Nie no, bierz.
Opuść, opuść jeszcze. <laughs>
Dobra.
Dobrze.
A. A. A.
Dawaj.
A.
Jedziemy. Dwa. Mocno. Ostatni. Już. Elegancko.
O! Jest ogień.
Zobaczcie, trochę się spocił.
Litry potów wlewam.
Jak pompa? <laughs>
Niesamowita. Tutaj nawet mały ciężar staje się ciężkim.
Wiecie, co mi powiedział? Że nie ćwiczy w ogóle kijaszka. <laughs> Musimy zrobić coś dla jego przedramion. Poczekajcie chwilkę. Mamy kijaszka. Zobaczcie. Jedziemy na początek na prostowniki i góra. Tak, zobaczcie, tylko 2,5 kg, ale za to jaki długi. <laughs> Troszeczkę przyspiesz, bo może być problem. I wydłuż zakres. No tak. Zakres większy, tak.
Do samej góry i na dół praca też. Odwijaj. Nie, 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 pracuj, pracuj, pracuj. Tak. Niech się odwija, tak. I jak będzie na dole, to sztangiel, kijaszek przekręcimy i będziesz nawijał na zginacze. Podnieś, podnieś wyżej, podnieś wyżej, podnieś. Podnieś jeszcze wyżej, tak. I na zginacze teraz. Nie, nie, nie. Dobrze było. Nie. Nachwytem i teraz do przodu. Tak. Teraz na zginacze. No tak, dawaj! Zobaczcie, jak udaje. Tutaj jest 2,5 kg. Dobra, i możesz odłożyć. Nie, odłóż, odłóż. Czuć przedramiona?
Czuć albo nie czuć, nie wiem jak to nazwać. <laughs> Jest pompa niesamowita.
Teraz wszystko na zginacze jedziemy. Podciągamy do góry, na dół, opuszczamy, otwierając dłonie. Samo się rozwinie. Zobaczcie, jak szybko idzie do góry. <laughs> A przedramiona się już gotują. Dawaj, dawaj, do samej góry. Tak. Otwórz jeszcze, jeszcze, jeszcze do góry. Otwórz dłonie, niech się samo rozwinie. Tak. Jeszcze, jeszcze. I wciągamy do góry.
O!
Dawaj! Od razu. Dawaj, dawaj do samej góry, nie poddawaj się. Góra!
Tak!
Jak będziesz miał góry, to odłóż. Dawaj, dawaj do samej góry. Elegancko. Chciałem, żeby zrobił, tak sobie pomyślałem, że może 3 razy, ale myślę, że to kolejnym razem.
Następnym razem.
Na pewno wtedy będzie 3. Jak? <laughs>
Jest ogień, naprawdę.
To jest to. Zobaczcie, tym sposobem dotarliśmy do końca treningu. Mateusz, żyjesz? Powiem wam, że nie próżnował, zresztą widzieliście. Nauczył się kilku nowych rzeczy. Trochę pracy domowej musi odrobić. Ale pompa nieziemska, bardzo mi się to podobało. Jego zaangażowanie też. Ale poczekajcie, zobaczymy, co sam Mateusz opowie na temat dzisiejszego treningu.
Powiem wam, że trening jest naprawdę był niesamowity. Mega ciężki.
Jakieś techniki i techniki Karola dały mi ostro w kość. Także teraz nie czuję rąk ani barków. Ale naprawdę jest mega pompa, mega trening. I nawet tutaj najmniejszy ciężar staje się mega ciężkim.
W pewnym momencie nawet bez ciężaru robiliśmy i bardzo było czuć.
I też czuliśmy pompę.
Więc jak widzicie, nie ćwiczymy schematycznie. Nie zawsze, tak jak u was, barki z tricepsami, można też z bicepsami, tak?
Dużo intuicji.
Tak jak chcecie, tak, bo trening intuicyjny, nigdy schematycznie, nie klapki na oczy. Pamiętajcie,
Nie tylko to, co przeczytacie gdzieś tam na forach, gdzieś w gazecie. Musicie naprawdę trenować, testować na sobie, jak każdy organizm jest inny.
dokładnie. Pamiętajcie, musicie się wsłuchać w swoje mięśnie, nauczyć ich i słuchajcie ich i trenujcie. To co?
Słuchajcie porad Karola na jego fanpage'u, na jego Facebooku. Naprawdę są bardzo cenne.
Mateusz, to wracasz do siebie, tak? Kiedy teraz przyjeżdżasz?
Tak. Wracam i pewnie dopiero wrócę za pół roku. Pewnie lipiec, wakacje najdłużej.
To co, za pół roku chciałbym zobaczyć twój progres, jaki będzie.
Na pewno cię odwiedzę. Na pewno cię odwiedzę.
A tymczasem działaj tam, rób. My tutaj niedługo wrzucamy filmik
Tak.
i działamy dalej.
Tak, dokładnie.
Trzymaj się, powodzenia.
Dzięki, Karol, za trening.
Super trening, elegancko.